Cześć, z tej strony Kacper Wośkowiak, rowery kropka org. Witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam na drugi odcinek naszego podcastu BonjourTour. W dzisiejszym odcinku pogadamy sobie o jeździe indywidualnej na czas, pogadamy o faworytach tej próby, pogadamy także o zawodnikach, którzy będą walczyć w klasyfikacji generalnej. Natomiast zaczniemy sobie od takiego krótkiego podsumowania tych pierwszych etapów. Dużo się działo, dużo kraks, ale przede wszystkim bardzo, bardzo fajne dwa pierwsze otwierające etapy pod względem e, samych, samych zwycięzców. Julian Alaphilippe kapitalnym atakiem wygrał etap pierwszy otwierający, był, został pierwszym liderem wyścigu, natomiast drugi etap w hołdzie dla swojego dziadka Raymonda Poulidora wygrał Mathieu van der Poel i założył, e, przejął koszulkę lidera, e, a tutaj warto zaznaczyć, że jego dziadek Raymond Poulidor e, mimo wielu wygranych etapów, mimo tego, że kończył Tour de France na drugim i trzecim miejscu kilka razy, no to liderem wyścigu nigdy nie był. Widzieliśmy to wzruszenie Mathieu van der Poela na mecie, kiedy nie mógł w wywiadzie tak naprawdę ani słowa powiedzieć, nie mógł sobie nic wydusić. Podobnie w przypadku Marka Cavendisha, brytyjski sprinter wygrał po raz pierwszy od dwa tysiące szesnastego roku na Tour de France. Kapitalny powrót, powrót naprawdę już z odmętów kolarstwa. Tak naprawdę wydawało się, że Brytyjczyk będzie kończył karierę, a tutaj kapitalne zwycięstwo i bardzo emocjonujący etap, bo też podejrzewam, że duża część kibiców trzymała kciuki za samotnego uciekiniera Brenta Van Moera, który nam tutaj pomału wyrasta na nowego Thomasa De Gendta. Piękna historia, piękna historia na razie na ten Tour de France pisze i naprawdę bardzo, bardzo przyjemnie się ogląda, ale to wszystko, gdyby nie te e, kraksy. Na tych pierwszych etapach bardzo dużo się działo. Niestety dużo złego, było dużo kraks i nie będę w tym momencie szukał winnych, tylko przytoczę pewną taką statystykę, też to, co sam zaobserwowałem, że ten krajobraz na naszych ulicach się dużo zmienił i to myślę, że jest zarówno w Europie Zachodniej, jak i tutaj w naszej środkowej, że mamy coraz więcej tych takich utrudnień drogowych, typu właśnie ronda, zwężenia, ciasne wiraże, pasy zieleni na środku drogi, czy ograniczniki prędkości. I to właśnie nie tylko w centrach miast, ale przede wszystkim też to powstaje no normalnie, gdzieś tam na jakichś mniejszych ulicach, na jakichś bocznych ulicach, a też żaden Żadne miasto nie zapłaci wyścigowi za, za przyjazd, nie wiem, gdzieś na jakieś ubocza, gdzie, gdzie, gdzie nie ma co pokazać. To właśnie ma być ekspozycja dla tych miast, one płacą dużo, duże, duże pieniądze i ciężko po prostu uniknąć. Sam ten jeden z panów, którzy zajmują się organizacją trasy, pan Govenot, powiedział, że kilka miast na trasie wyścigu zostało usuniętych właśnie przez te różne, różne przeszkody. O oficjalne wyliczenia bardzo trudno, ale szacunki mówią że o liczbie około trzydziestu tysięcy rond w samej Francji. Dane te przywołał w The New York Times w roku dwa tysiące dziewiętnastym, dla porównania wskazując, że U S A, kraj osiemnaście razy większy i pięć razy bardziej zaludniony, liczba rond to około pięć tysięcy. W Wielkiej Brytanii ma ich być około dwadzieścia pięć tysięcy. Ronda we Francji zaczęto budować w latach siedemdziesiątych dwudziestego wieku, a ich zwolennikami były zwykłe, zwykle władze lokalne, które w latach osiemdziesiątych przejęły odpowiedzialność za drogi od rządu. Dane uzyskane przez amerykański serwis Velonews w dwa tysiące dziewiętnastym roku pokazują, jak na przestrzeni lat rosła liczba przeszkód. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku, gdy zaczęto liczyć przeszkody na trasie Tour de France, pojawiło się zaledwie sto osiemdziesiąt dziewięć rond. W dwa tysiące osiemnastym roku było to już pięćset dziewięćdziesiąt trzy. Mi tutaj przypomina się chociażby etap tegorocznej e, wyścigu Volta e, a la Comunitat Valenciana, gdzie na dwóch kilometrach e, jednego ze sprinterskich etapów e, kolarze musieli pokonać chyba bodajże siedem albo nawet osiem rond. To było po prostu masakryczne wyzwanie, szczególnie e, podczas deszczu. No i tak e, ten krajobraz nam się zmienił, tego już, już nie zmienimy i bardzo ciężko o to, żeby, żeby te, te, te finisze były tak sterylnie na jakichś płaskich drogach, bo też te największe aglomeracje na razie niechętnie spoglądają na wyścigi, szczególnie w czasach koronawirusa, gdzie to oznacza spęd y, jakichś tam ludzi, to oznacza wydatko, wydatki dodatkowej, dodatkowych środków, y, a podejrzewam, że na taki wyścig jak Tour de France nie są one małe i to też widzimy w tegorocznym Tour de France, gdzie raczej y, peleton goszczą te miejscowości takie średnie, mniejsze, które też chcą jakąś tutaj ekspozycję mieć na świecie. To tyle, jeśli chodzi o te kraksy. Dla mnie też zawodnicy powinni troszeczkę bardziej się solidaryzować. Tutaj było widać podczas tego tak zwanego strajku na etapie czwartym, że brakuje takich przywódców, że brakuje tutaj doświadczonych zawodników, którzy mogliby wyjechać na czoło peletonu i wziąć taką, jakby powiedzieć, odpowiedzialność za jakby losy peletonu. Był André Greipel, no ale zabrakło chociażby doświadczonych innych zawodników, jak Mark Cavendish, jak Philippe Gilbert, jak Christopher Froome, czy chociażby nawet jak nasz Michał Kwiatkowski, którzy w tym peletonie są od wielu lat i są bardzo szanowani, bo to widać e, przez, przez, przez innych kolarzy. Bo ja rozumiem, że te, te zawodnicy, którzy teraz są na topie, jak Julian Alaphilippe, jak Mathieu van der Poel, jak Wout van Aert, jak Tadej Pogačar czy Primož Roglič, nie są aż takimi twarzami, właśnie głosami całego peletonu, no bo oni stosunkowo w tym peletonie są, są niedawno.
Ale no chociażby lider wyścigu no powinien, powinien wyjechać na czoło tego protestu. Tego mi troszeczkę zabrakło i tutaj mówię o dla zawodników, żeby oni też większy szacunek między sobą mieli i tak samo do dyrektorów sportowych, no bo podejrzewam, że te kraksy w większości są spowodowane tym, że na przykład, nie wiem, dyrektor um, sportowy krzyczy na ucho do zawodników, że teraz gaz, bo zaraz jest trudny, wąski moment, no ale nagle na czele nie może się znaleźć dwadzieścia dwa zespoły yy, i, i powstają kraksy po prostu. Może więcej spokoju. Etap czwarty wyglądał pod tym względem bardzo fajnie. Praktycznie na czele było bardzo mało zespołów zainteresowanych generalką. Więcej pojawiały się te sprinterskie już w samej końcówce, nie było tego mieszania się i było stosunkowo bezpiecznie, bo praktycznie bez żadnej kraksy się obyło. No oby, oby tych kraks, jak już mówię, nie było więcej w trakcie trwania wyścigu, bo jeszcze kilka tych sprinterskich etapów będzie nas czekało. Po czterech dniach kolorowy peleton Tour de France opuści Bretanię. Region Mayenne przywita kolarzy jazdą indywidualną na czas z Changé do Laval o długości nieco ponad dwudziestu siedmiu kilometrów. Profil czasówki jest względnie płaski, ale po drodze wyrośnie kilka mniejszych pagórków, z czego najdłuższy będzie miał jakieś tysiąc pięćset metrów i bardzo niskie nachylenie. Kręte i wąskie szosy sprawdzą umiejętności techniczne najlepszych czasowców, którzy będą mieli tutaj pole do popisu. Jednak uwaga na bardzo, bardzo chwiejną pogodę, która może pokrzyżować szyki w pewnym, na pewnym etapie rywalizacji, bo zapowiada się, że gdzieś mniej więcej w środku stawki ten deszcz może spaść. Ukontentowani zostaną fani statystyk. Zaplanowano aż dwa pomiary czasu. Pierwszy w Saint-Jean-sur-Mayenne, drugi w Bonchamp-les-Laval. Pierwszy po siedmiu kilometrach, drugi po kilometrach siedemnastu. To etap, który jeszcze bardziej podzieli stawkę przed wjazdem w Alpy. W połączeniu z chaotycznymi odcinkami w Bretanii powstaną naprawdę spore różnice w generalce, a jak wiemy, tych gór jeszcze tak naprawdę nawet nie było. Tak właśnie prezentuje się lista faworytów czasówki. Pięć gwiazdek Stefan Küng i Wout van Aert i myślę, że ci dwaj panowie stoczą e, zaciętą i fajną rywalizację o e, zwycięstwo. Wout van Aert będzie też myślał o przejęciu prowadzenia w klasyfikacji generalnej, choć ta strata do Juliana Alaphilippa i Mathieu van der Poela jest dosyć spora. No to Belg na razie oszczędzał siły, nie brał udziału w sprinterskich końcówkach, też oszczędzał się na tych pagórkowatych etapach i myślę, że teraz będzie w stanie pojechać naprawdę bardzo mocno. No ale Stefan Küng też jest w bardzo dobrej formie, podbudowany zwycięstwem Szwajcarii na Euro. Widzieliśmy to na bardzo humorystycznych filmikach, bo przecież wiemy, że Stefan Küng to Szwajcar, który jeździ we francuskiej ekipie. Powinien być też w dobrej formie, no, pokazał to na Tour de Suisse czy na Mistrzostwach Szwajcarii.
I myślę, że to będzie naprawdę kapitalny pojedynek. Cztery gwiazdki ode mnie z tych czasowców dostał Kasper Asgreen. Duńczyk, którego ja osobiście na czele widziałem bardzo mało, najwięcej na tych pagórkowatych etapach, na tych płaskich nie było go za bardzo widać. I myślę, że to jest spowodowane tym, że, że Duńczyk tą nogę delikatnie oszczędza. To też mistrz Danii pojechał bardzo dobrą czasówkę, wygrał bez problemu chociażby z Mikkelem Bjergiem z drużyny U A Team Emirates. I to jest dla mnie taki kandydat numer trzy. Też uwaga na młodego Stefana Bisseggera, który też już w tym sezonie się pokazywał naprawdę z dobrej strony na czasówkach. Cały czas wysokie miejsca, ale takiej długiej czasówki jeszcze w swojej karierze wśród seniorów nie jechał i tu jest taki mały znak przy nim zapytania. Choć nie dziwię się, jeśli to on będzie na przykład zwycięzcą, ale po prostu no, myślę, że bardziej doświadczeni jednak kolarze pojadą, pojadą nieco lepiej. Z tych takich tutaj czasowców, zawodników, który, zawodników, których, którzy nie walczą o klasyfikację generalną, pozwoliłem sobie ich umieścić jeszcze w ostatnim szeregu. Tutaj Mattia Cattaneo, Soren Kragh Andersen, Brandon McNulty, Max Walscheid. Myślałem też o Mikkelu Bjergu, no ale to różnie się to układa. Hmm, chociażby na przykład taki McNulty czy Bjerg, oni raczej są zobligowani do pomocy Tadejowi Pogaczarowi i nie wiadomo wobec poobijania się niektórych e, pomocników, czy oni będą tutaj dawać z siebie sto procent. Myślę, że to będzie właśnie ten czołówka, to będzie taka właśnie mieszanka zawodników, którzy walczą o generalkę i zawodników, którzy o ten etap walczą. I myślę, że ten pojedynek przede wszystkim Stefan Küng, Wout van Aert będzie naprawdę bardzo, bardzo, bardzo e, zacięty. Choć ja tutaj sobie postawię swój prywatny typ i postawię na Kaspera Asgreena, mojego imiennika. A teraz kilka słów o faworytach klasyfikacji generalnej. Ubiegłoroczny triumfator Tadej Pogačar przetrwał bitwę na polach Bretanii, ale na trzecim etapie poniósł delikatne straty. Cztery kilometry przed metą Słoweniec został zatrzymany przez kraksę i rozminął się z przewagą, którą uzyskał na odcinku z Mur de Bretagne, gdzie zajął drugie miejsce za plecami Mathieu van der Poela. W niektórych sytuacjach brakowało wokół niego zespołowych kolegów. Co prawda kilku z nich poturbowało się już w pierwszym dniu wyścigu, najmocniej Mark Hirschi, który ponoć ledwo co dalej jedzie z bardzo mocno obitym barkiem, ale od takiego zespołu powinniśmy wymagać zdecydowanie więcej niż taką w zasadzie samotną jazdę Tadeja Pogačara, choć tu akurat trzeba przyznać, że na etapie drugim, na etapie Mur, z Mur de Bretagne, ta pomoc wyglądała naprawdę bardzo przyzwoicie, do końca jechali w zasadzie Formolo i Rafał Majka. Nie spodziewam się, że na płaskiej czasówce Pogačar powtórzy wyczyn z ubiegłego roku, kiedy na czasówce na dwudziestym etapie zdemolował swoich rywali. Lider klasyfikacji młodzieżowej to Grand Tourowiec pełną gębą, więc czysto teoretycznie i tym razem powinien być lepszy na drugiej próbie na zakończenie wyścigu. Oglądałem tegoroczne Mistrzostwa Słowenii i tam Pogačar rozpoczął bardzo mocno. Miał lepszy pierwszy i drugi międzyczas od późniejszego zwycięzcy Jana Tratnika. I to też była taka e, czasówka płaska o dystansie mniej więcej trzydziestu kilometrów.
ale w drugiej części dystansu wyraźnie osłabł. Podobnie pojechał na krótszej, pagórkowatej czasówce na Iculi, gdzie także na początku przeszarżował i później dosyć wyraźnie stracił do Primoża Roglicia. Czy Młodzian wyciągnie wnioski z tegorocznych startów? Przed, no, przed sezonem dyrektor generalny Emiratów Alan Pfeiffer uspokajał dziennikarzy i twierdził, że Słoweniec nie musi się obawiać płaskich czasówek na turze i w tej dyscyplinie jest co najmniej więcej niż solidny. Przy problemach i stratach czasowych Primoża Rogliča i Gerainta Thomasa Słoweniec powinien zbudować solidną przewagę nad resztą rywali jeszcze przed Alpami. Punktem odniesienia będzie trzeci w generalce Richard Carapaz, który wyrósł na samodzielnego lidera formacji Ineos Grenadiers. Sporą zasługę w tym fakcie ma nasz Michał Kwiatkowski, który jak profesor przeprowadził Ekwadorczyka przez bretońskie etapy, a na Twitterze byliśmy świadkami humorystycznego zawiązania egzotycznego sojuszu Polski z Ekwadorem. Wbrew pozorom, Carapaz nie jest czasowym ułomkiem, a po przejściu do Ineos jeszcze poprawił się w tej specjalności. Jednak warto tutaj dodać, że dotychczas na takiej płaskiej próbie nie miał okazji się ścigać, a najlepsze wyniki notował na tych pagórkowatych, chociażby na Giro w dwa tysiące dziewiętnastym roku na etapie do San Marino, czy na Vuelcie w tej takiej dziwnej czas-, czasówce w zeszłym roku ze ścianką na samym końcu. Wilco Kelderman także przejechał chaotyczne etapy bez najmniejszego szwanku. W przeszłości Holender potrafił zamieszać się w różne kraksy, często z własnej winy, i dla mnie to jest naprawdę duża niespodzianka, że jest tak wysoko w klasyfikacji generalnej po tych czterech pierwszych etapach. Widać, że po zmianie barw Kelderman odzyskał pewność siebie, a przyzwoite wyniki w mniejszych etapówkach podbudowały jego psychikę. Na myśl przychodzi mi teraz rok dwa tysiące siedemnasty, kiedy na hiszpańskiej Vuelcie trzydziestolatek pojechał kapitalną, właśnie płaską czasówkę. To zawodnik, który zdecydowanie najlepiej radzi sobie właśnie w tego typu próbach. Jest e, słabszym czasowcem, jeśli byśmy oglądali taką czasówkę z różnymi pagórkami. Z kolei Enric Mas notuje stopniowy regres w czasówkach po przejściu do Movistaru, co szczególnie widać po tegorocznych wynikach. Hiszpan na razie unika problemów w przeciwieństwie do zespołowych kolegów Alejandro Valverde i Miguela Angela Lopeza i przy solidnej jeździe w górach pewnie zamelduje się w szerokiej czołówce, ale mam nadzieję, że zobaczymy od Hiszpana w tym roku jakikolwiek błysk, chociaż na chwilę zobaczymy go w jakiejś akcji ofensywnej i nie będzie tak jechał po te piąte, szóste miejsce, tylko spróbuje, e, jakiejś odważnej jazdy. Dużym znakiem zapytania jest dla mnie Rigoberto Uran, najbardziej europejski Kolumbijczyk, swoją drogą bardzo lubię to określenie, zaskoczył wszystkich na Tour de Suisse, kiedy po trudnym początku sezonu walczył o zwycięstwo do samego końca z Richardem Carapazem. Teraz kontynuuje dobrą jazdę na Tourze, a A F ostatnio umie w czasówki, bo niemal cały zespół jeździ na więcej niż przyzwoicie. Dobry wynik jest tutaj niemal gwarantowany i jeśli Rigoberto Uran pojedzie źle, to będę naprawdę bardzo, bardzo zaskoczony. Natomiast większe straty powinni ponieść tacy zawodnicy, właśnie inni Kolumbijczycy jak Esteban Chaves czy Nairo Quintana, Tak naprawdę na tym etapie wyścigu nawet zawodnicy, którzy ponieśli już, już jakieś straty na, na tych pierwszych etapach, mogą jeszcze się zakręcić potem w, na, w szerokiej czołówce, więc pewnie będziemy oglądać świadkami, że takie Richie Porte, Emanuel Buchmann, no nie wiem, czy, czy, czy Wout Poels, no oni będą jechać na fulla, tacy zawodnicy, którzy potracili jakiś czas. Też Miguel Angel Lopez oczywiście, który powinien być bardzo ofensywny w tym roku w górach, jeśli chce coś, coś, o coś zawalczyć. I dlatego ta czasówka będzie naprawdę bardzo ciekawa. Dla mnie, no, czasówki są bardzo fajne, lubię je oglądać, oby tylko pogoda nie pokrzyżowała planu, bo zapowiada się, że sam początek rywalizacji będzie jeszcze w dobrej pogodzie, ale później, mniej więcej po godzinie trzynastej, może spaść deszcz, który no, w tym przypadku wypaczyłby rywalizację i wtedy ci zawodnicy, którzy startowali na, na samym początku, no, mieliby delikatną, delikatną przewagę, ale zobaczymy, jak to będzie i liczę naprawdę na bardzo, bardzo, bardzo ciekawą i wyrównaną czasówkę, jeśli chodzi o walkę o zwycięstwo, czy walkę między faworytami klasyfikacji generalnej. Znaki zapytania pojawiają się przy dwójce przedwyścigowych faworytów. Zarówno Primož Roglič, jak i Geraint Thomas ucierpieli na brutalnym trzecim etapie. Słoweniec mocno się poobijał i przeszlifował skórę na całym ciele, a zdjęcie, które wstawił na social media, no, wyglądało jak, jak mumia, mocno obandażowany. Natomiast Brytyjczyk wybił sobie bark w kraksie już na początku w zasadzie etapu. Natychmiast nastawili mu ten bark medycy. Zdołał ukończyć ten etap, nie stracił nawet dużo czasu, ale już wcześniej sygnalizował troszkę słabszą formę na etapie z Mur de Bretagne, a według mnie Thomas w dobrej formie powinien na takich etapach radzić sobie bez najmniejszego problemu. Zobaczymy, czy obrażenia dwójki zawodników no, będą miały jakiś wpływ na jazdę indywidualną na czas, bo wydaje mi się, że one przede wszystkim odbiją i uwydatnią się dopiero w górach. Tutaj możemy być świadkami minimalizacji strat, a nawet przyzwoitej jazdy tych, tych zawodników. No ale zobaczymy, zobaczymy. Pozostali zawodnicy, no pozostali faworyci są, są na razie zdrowi, więc, więc też ciężko będzie rywalizować z takimi problemami. Na pewno są to no, herosi, to możemy tak powiedzieć, no, z takimi obrażeniami większość zawodników by się już poddała. A teraz zapraszam wszystkich na nasz nowy segment. Wyścig kolarski nie odbyłby się bez nich. Są w centrum wydarzeń, ale nie są ich głównymi bohaterami. Migają nam wielokrotnie przed kamerami, ale to nie na nich skupiają się kamerzyści. Widzą i wiedzą więcej niż ktokolwiek w kolumnie wyścigu, ale to nie oni relacjonują zmagania. W wirze największych wyścigów świata są aniołami stróżami zawodników, dobrymi duchami, dla których zdaje się nie być rzeczy niemożliwych. Niezbędni to cykl krótkich rozmów z polskimi masażystami i mechanikami ekip uczestniczących w wyścigu Tour de France. O swoich obowiązkach, przygotowaniach i wymogach pracy opowiadają w kontekście Wielkiej Pętli, największego wyścigu świata.
Marek Sawicki to najbardziej doświadczony polski sonier. W ekipach kolarskich pracuje od ponad dwóch dekad. Jako masażysta zatrudniony był między innymi w zespołach Quickstep oraz Sky Ineos, w których opiekował się między innymi Michałem Kwiatkowskim. Dziś pracuje właśnie w brytyjskiej ekipie i podczas Tour de France opiekuje się Richardem Carapazem. Z Markiem rozmawialiśmy o jego pracy, w tym o przygotowaniach do Tour de France w jednej z najlepszych ekip świata. Posłuchajmy.
Przygotowania na Tour de France zaczynają się dosyć wcześnie w naszej ekipie, z tego względu, że no jest sporo rzeczy, sporo materiału do zabrania i do zapakowania, przygotowania. No akurat w tym roku miałem to szczęście, że wcześniej yy, byłem trochę zajęty i potrzebowałem odpoczynku przed samym turem, więc w tym roku nie spotkało mnie pakowanie wszystkiego, nie byłem, nie byłem w bazie, ale generalnie jest to około dziesięć dni przed, przed Tour de France, około tygodnia dla nas, dla masażystów, dziesięć dni mechanicy, żeby wszystko przygotować, zapakować, przyjechać tutaj na te cztery pięć dni przed wyścigiem. Tak więc no, Tour zaczyna się, jeżeli chodzi już bezpośrednio sam, sam Tour de France, wyścig bardzo, bardzo wcześnie. Tak jak mówiłem, no, w naszej ekipie jest, jest bardzo dużo różnych małych detali, które mają pomóc kolarzom. Także jest dużo rzeczy do zapakowania, zabrania do materiału. Sam, same przygotowanie pokoju jednego zawodnika wymaga yy, wielu, wielu rzeczy, wielu, wielu detali i żeby to wszystko zrobić, więc mamy bardzo dużo materiału do zabrania ze sobą. Tak więc mówię, generalnie Tour de France dla obsługi, jak mechaników, masażystów zaczyna się gdzieś około dziesięciu dni przed startem.
Posłuchaliśmy o przygotowaniach do Tour de France, największego wyścigu świata, więc teraz posłuchamy, jak wygląda dzień masażysty na takim wyścigu. Zapraszam.
Jak wygląda przeciętny dzień masażysty w drużynie Ineos? O, więc myślę, że hmm, dzień masażysty zaczyna się już y, poprzedniego dnia wieczorem, w momencie otrzymania programu i wtedy wiemy już dokładnie co i, co i jak mamy robić następnego dnia. Generalnie zaczynamy od śniadania wcześnie rano i oczywiście od niejednej kawy, bo to podstawa w naszej, naszym zawodzie. Mało jest masażystów, którzy nie piją kawy. I cóż, na pewno jeżeli jest to dzień wyścigowy, więc zaczynamy od przygotowania wszystkiego na wyścig, czyli przygotowania samochodów, które będą jechały w kolumnie za kolarzami.
Trzeba sprawdzić, czy, czy jest wszystko na swoim miejscu, także w drzwiach są żele, batony, które dyrektor sportowy podaje w czasie jazdy. Z tyłu w bagażniku na pewno są torby deszczowe zawodników, którzy mają pochowane tam wszystkie rzeczy zapasowe, ubrania w razie zmiany pogody, deszczu. Wracają do auta i szybko odbierają jakieś peleryny, czy kurtki przeciwdeszczowe, czy jak jest zimno, po prostu rękawice i, i, i ciepłe, ciepłe odzienie. Poza tym wiadomo, jedzie duża lodówka, gdzie są bidony na trasę, gdzie są napoje też dla obsługi, która jedzie w samochodzie. I cóż więcej, my dalej, cóż rano robimy? Rano druga część, druga część obsługi, która zajmuje się jak gdyby zmianą hoteli, więc odbiera walizki od kolarzy z pokoju, zbiera łóżka, przygotowuje wszystko, pakuje i wyjeżdża do następnego hotelu. Także zazwyczaj jesteśmy podzieleni na dwie grupy. Jedna grupa zajmuje się wyścigiem, przygotowaniem wszystkiego, co jest potrzebne na etap, a druga, druga jedzie do hotelu i po prostu rezerwuje parking. Rezerwuje parking, robi miejsce dla naszych aut, dla kuchni. I z, zabiera walizki obsługi i kolarzy, zabiera, tak jak wspominałem, materace, poduszki, wentylatory z pokoi kolarzy i rusza dalej. Tak więc, jeżeli pozostaniemy przy tej części wyścigowej, więc ruszamy na start. Wiadomo, jedzie kolumna, autobus, dwa auta, auto bufetowe. Są jeszcze jakieś auta, które jeżdżą na ekstra feedy. Jest jedno auto, które mamy zarezerwowane specjalnie, nazywa się to Podium Car, czyli jeżeli w naszej ekipie jest to, jest to bardzo normalne, że mamy zawodnika na podium, więc zostaje on dłużej, więc żeby reszta kolarzy nie musiała czekać na niego, on ma oddzielne auto, którym wraca po, po kontroli antydopingowej, po wszystkich ceremoniach, po wywiadach, po czasie przeznaczonym dla, dla prasy i telewizji. A reszta rusza wcześniej z mety, żeby jak najszybciej dojechać do hotelu i, i, i żeby zacząć się masować i regenerować. To jest najważniejsze po etapie. Tak więc jedziemy, jedziemy na start. Tam na starcie wkładamy bidony do rowerów dla kolarzy i ruszamy na bufet. Tam przygotowujemy bufetówki, wkładamy jedzenie, bidony. To oczywiście mamy już wcześniej przygotowane, tylko po prostu zajeżdżamy, przygotowujemy wszystko i czekamy na kolarzy. Wysyłamy wiadomość dyrektorom, prawda, na którym kilometrze się znajdujemy, jakie są warunki atmosferyczne, mniej więcej opis, w którym miejscu jesteśmy, żeby kolarze też dostali informację przez radio. Nie szukali nas za długo, tylko wiedzieli dokładnie, w którym miejscu jesteśmy, żeby bezproblemowo i bezpiecznie odebrać, odebrać bufetówki.
I co dalej? No dalej zaczyna się czasami trochę wariacka jazda, bo wiadomo, czasami jest niedużo czasu, trzeba wybrać inną drogę, jakieś skróty, jakieś, czy nawet nadrzucić kilometrów, ale musimy być przed kolarzami na mecie, także, także musimy szybko się sprężać i, i jechać jak najszybciej, żeby dojechać do autobusu, który czeka już na parkingu. Autobus rusza z miejsca startu bezpośrednio na, na miejsce mety i tam czeka na nas. Przyjeżdżamy, wystawiamy yy, trenażery kolarzom po etapie, żeby mogli sobie troszkę pomachać nogami. I mamy swój plecaczek, jedzenie, picie, idziemy na metę, tam czekamy na kolarzy na mecie. Jeżeli ktoś idzie na podium, więc, więc od razu jeden z masażystów zostaje. Zostaje z nim na podium, przebiera go, myje, czyści, wysyła na podium, czeka z nim na doping. Drugi masażysta czeka na resztę kolarzy, daje im, daje im picie i pokazuje drogę do, do autobusu. I tak jak mówiłem wcześniej, drugie auto jest już, jest już przygotowane, żeby właśnie zaczekać na, jeżeli jest taka oczywiście potrzeba, na, na tego zawodnika, więc auto czeka tam i już bez pośpiechu, prawda, sobie tam wszystko się robi i, i, i później po, po całym ceremonii czy po kontroli antydopingowej wraca oddzielnym autem, a reszta kolarzy jedzie do autobusu, kąpie się, yy, je posiłek regeneracyjny po, po wysiłku i jak najszybciej rusza się do hotelu. Tam osoby, które przygotowywały hotel, czekają już na miejscu z kluczami. Wcześniej na naszej grupie jest wysłane już wszystko, cała informacja dotycząca, w jakim pokoju się, się znajdujemy, gdzie jest restauracja, co z czym, po prostu generalna informacja jest, jest w telefonie na grupie i żeby nie tracić czasu, kolarze tylko przyjeżdżają, odbierają klucze, idą do pokoi i bezpośrednio masować się. A więc no, w tym czasie też również zaczyna się pranie, pranie ubiorów kolarzy, także od razu po, po mecie w autobusie kolarze się przebierają i zostawiają swoje, swoje ubrania wyścigowe, swoje ubiory wyścigowe w specjalnych torebkach. No, każdy ma podpisaną torbę swoją do prania, żeby nie było nieporozumień i szukania rzeczy, także każdy ma swoją torbę z imieniem, nazwiskiem i bierzemy ciuchy. No i mówię, zaczyna się masaż. Po masażu kolarze idą na kolację. My jeszcze kończymy przygotowywać rzeczy. Trzeba wyczyścić auta w środku, jeżeli na czas na to pozwoli, więc już przygotować bidony, pozmieniać bidony w lodówkach. Różne takie drobne rzeczy, które można jak gdyby wyprzedzić to wszystko przed kolacją, więc robimy jeszcze przed kolacją. No i kolacja.
Pranie już się wysuszy do tego czasu, to się roznosi chłopcom do, do pokoju lub jeżeli jest nasz, nasza ciężarówka, kuchnia, więc zostawiamy tam dla nich i podczas kolacji zabierają sobie do pokoju już wyprane i wysuszone rzeczy. No, my jeszcze tam się pewnie krzątamy troszkę. Zawsze jest coś do zrobienia. Ciężarówka musi być zawsze wysprzątana, wymyta, wszystko na swoim miejscu, ładnie poukładane. I wtedy zazwyczaj jest to gdzieś już koło północy, mamy, mamy czas na, <laughs> dla siebie. Także tak wygląda dzień masażysty. No a nie wspomniałem, normalnie siódma trzydzieści to jest taki, taka godzina, o której wstajemy i, i zaczynamy pracować. Także dzień długi, dużo wrażeń, dużo pracy, dzieje się codziennie coś innego, zmieniamy hotele, więc jesteśmy za każdym razem w innym miejscu i na nudę i nie narzekamy.
Cykl Niezbędni będzie się pojawiał w kolejnych odcinkach podcastu BonjourTour. Rozmowy z Polakami pracującymi w zespołach uczestniczących w Tour de France publikować będziemy również na łamach serwisu rowery kropka org. Już teraz zapraszamy do lektury, w której znajdziecie dużo więcej podobnych historii. Dziękuję za uwagę. Mówił dla Was Kacper Wośkowiak, rowery kropka org. Jeśli materiał przypadł Wam do gustu, no to zapraszam do zostawienia nam łapki w górę, a także kliknięcia w przycisk subskrybuj. Wtedy na pewno nie ominie Was żadna nowość, a z podcastem BonjourTour dopiero się rozkręcamy. Dzięki, cześć.